Angielska Premier League. Tutaj już mamy do czynienia niewątpliwie z najlepszą ligą piłkarską na świecie. Dyskusji na ten temat raczej nie zamierzam podejmować, bo jest ona zbędna. W poprzednim eksperymencie sprawdzaliśmy, jak szkoleniowcy między innymi z Premier League właśnie oraz innych topowych klubów na świecie oraz topowych reprezentacjach spiszą się w polskich realiach. Tutaj wywracamy sytuację do góry nogami i polskich szkoleniowców, polskich klubów, ale nie tylko, przenosimy do angielskiej Premier League. Zanim zaprezentuję Wam wybrańców, których dodałem do poszczególnych zespołów, chciałbym Wam wyjaśnić, jak to się stało. Tak więc do klubów top siedem ligi w zapowiedzi sezonu to ja wybierałem menadżerów, natomiast pozostałą część menadżerów, czyli od miejsca osiem do dwudziestu, zostały one wybrane poprzez maszynę losującą. Tak więc rozsiądźcie się wygodnie i zaczynamy prezentację. Arsenal Londyn poprowadzi Jacek Magiera. Za sterami Aston Villa Adam Nawałka. Bournemouth powierzamy Jurkowi Wujowi Brzęczkowi. Brentford i Piotr Stokowiec. Do Brighton trafia Waldemar Fornalik. W zespole Burnley witamy Mariusza Lewandowskiego. Czesław Michniewicz poprowadzi londyńską Chelsea. Były selekcjoner Polski do lat dwudziestu jeden Adam Majewski obejmie Crystal Palace. Natomiast z kadry U dwadzieścia do Evertonu wędruje Miłosz Stępiński. Zespół Fulham poprowadzi z kolei Piotr Nowak. Marek Papszun obejmuje Liverpool. Kopciuszkiem z Luton zajmie się Marcin Brosz. Za sterami Manchesteru City zasiądzie jeden z moim zdaniem najzdolniejszych polskich szkoleniowców Dawid Szulczek. A czerwona część Manchesteru dla Macieja Skorży. Newcastle United i kolejny polski zdolny trener Adrian Siemieniec. Nottingham Forest dla Tomasa Zdebela. Sheffield United dla najstarszego w zestawieniu Stefana Majewskiego. Tottenham z kolei poprowadzi Michał Probierz. Do popularnych młotów trafia z kolei Jacek Zieliński. Jan Urban wylądował w Wolverhampton. A tak prezentuje się już zapowiedź tego sezonu. Oczywiście na czele stawki Manchester City, na samym dole Luton Town, Sheffield United oraz Burnley. Warto nadmienić, że niektórym szkoleniowcom po prostu podniosłem pensję, aby kluby nie zwolniły ich zbyt szybko i aby mogli poprowadzić zespół przynajmniej w tym jednym sezonie. Zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Jeśli to nie będzie miało sensu, no to to zmienię, ale jeśli będzie miało to sens, to właśnie tak to zostawimy. Przejdźmy zatem już do końca sezonu i zobaczmy, jak ci menadżerowie poradzili sobie w lidze angielskiej, w europejskich pucharach oraz w angielskich pucharach E F L Cup, Pucharze Anglii.
Tak więc mamy już wyniki pierwszego sezonu Premier League pod wodzą polskich szkoleniowców. Z ligi spadają Sheffield United, Burnley oraz Crystal Palace. Mistrzem Manchester City, drugie miejsce dla Manchester United, trzeci Liverpool, czwarty Arsenal, potem Chelsea, Newcastle i Brighton, które zagrają w europejskich pucharach w przyszłym sezonie. Jedyne, co mnie tutaj może dziwić, to niska pozycja Tottenhamu oraz West Hamu, a zaskakiwać bardzo dobrze spisujący się Bournemouth i Nottingham Forest. Zerknijmy zatem, jak przebiegły rozgrywki Pucharu Anglii Carabao Cup i wtedy wrócimy sobie do tego, jacy menadżerowie utrzymali swoje pozycje. Carabao Cup pada łupem Manchester City, który pokonuje w finale Newcastle trzy do zera. Natomiast tutaj F A Cup również pada łupem Manchester City, tym razem pokonują również Newcastle w finale jeden do trzech. Tak więc znamy spadkowiczów, znamy mistrzów, znamy zwycięzców krajowych pucharów. Zobaczmy teraz, który z polskich menadżerów stracił pracę, a który ją utrzymał. Na początek Sheffield United i tutaj menadżerem jest Thomas Frank, co oznacza, że poprzedni szkoleniowiec Stefan Majewski stracił tę pracę. Stracił ją natomiast pod koniec marca, będąc w stanie wygrać tylko pięć meczów, siedem remisów i aż dwadzieścia jeden porażek. No, dosyć słabo to wygląda. Burnley. No i menadżerem Burnley dalej jest Mariusz Lewandowski, czyli on swoją posadę zachował. Dosyć w zasadzie niespodziewany spadek Crystal Palace. No i tutaj menedżer również stracił głowę, Javier Aguirre, który zastąpił na tym stanowisku Adama Majewskiego, czyli dwóch Majewskich zostało z ligi zwolnionych, natomiast ten dużo szybciej, bo już drugiego grudnia, ale on wygrał tylko trzy mecze, cztery remisy i aż dziewięć porażek. No nie dziwi to zwolnienie, natomiast sam spadek raczej nie może być przypisany tylko na jego konto, ponieważ Javier Aguirre poprowadził zespół prawie przez tyle samo dni co Adam Majewski, więc tutaj spadek dzielimy na dwóch. Luton Town utrzymało się w lidze, no i zobaczmy, tak jest, Marcin Brosz dokonał cudu i utrzymał Kopciuszka w elicie. Wolverhampton i zobaczmy, Matias Almeida, a to oznacza, że Jan Urban został zwolniony, ale dosyć niedawno, bo w marcu, dziewiątego marca, jedenaście zwycięstw, siedem remisów, szesnaście porażek. No nie wygląda to jakoś źle, podczas gdy Almeida, który zastąpił Urbana, jedno zwycięstwo, cztery remisy i jedna porażka. Fulham Londyn i ich nowy menadżer, bądź też stary, stary menadżer Piotr Nowak zajął z Fulham piętnastą pozycję w lidze, nie został zwolniony. West Ham United dosyć niskie czternaste miejsce, no oni też grali w Conference League, zobaczmy. Jacek Zieliński dalej menadżerem tego zespołu, więc można mówić o sukcesie, aczkolwiek sukcesem jest tylko to, że nie został zwolniony, ponieważ no, pozycja w lidze dosyć słaba.
Nie lepiej, a wręcz dużo gorzej poszło Tottenhamowi, który zajął miejsce trzynaste. No i tutaj mam wrażenie, że musiał Michał Probierz stracić pracę. Tak jest, Roberto De Zerbi nowym menadżerem, natomiast stało się to dwudziestego piątego listopada, czyli bardzo wcześnie. Został tutaj zwolniony, natomiast no też De Zerbi poprowadził zespół Tottenhamu w takim samym czasie jak Michał Probierz. Zerknijmy, jak sobie Probierz radził tutaj: cztery zwycięstwa, trzy remisy, siedem porażek, no jest to słaby bilans. Natomiast De Zerbi sześć zwycięstw, pięć remisów i porażek dziesięć. Myślę, że mogli tutaj dać Michałowi poprowadzić zespół do końca sezonu. Dwunaste miejsce dla Aston Villa, tutaj menadżerem został Adam Nawałka i zobaczmy, czy utrzymał tą pozycję, no bo powiedzmy sobie szczerze, Aston Villa chyba ciutkę wyżej mogłaby się tutaj znaleźć, przede wszystkim przed Brentford, Bournemouth czy Nottingham Forest i Adam Nawałka jednak utrzymuje tą pozycję. Monchi tutaj dalej go wspiera. No, przeciętny sezon w wykonaniu The Villans. Zerknijmy zatem na Brentford i tutaj Piotr Stokowiec dalej menedżerem tego zespołu. Całkiem przyzwoity wynik. Bournemouth, no zdecydowanie tutaj niespodzianka, oni byli typowani zdecydowanie niżej na miejscu szesnastym, a jednak Wuja Brzęczek tutaj świetny wynik osiągnął, no nie sądzę, aby został zwolniony. Dokładnie, Wuja Brzęczek dalej u sterów Bournemouth, no i trzeba przyznać, że świetny wynik osiągnął z tym zespołem. Tak więc miejsce dziewiąte, Nottingham Forest, jak widzicie, to już zespoły, które walczyły bezpośrednio o europejskie puchary, Brighton, Everton i Nottingham. Finalnie Nottingham miejsce dziewiąte, a trenerem dalej jest Thomas Zdebel, więc przyzwoity wynik. Everton zaledwie punkt za europejskimi pucharami, a szkoleniowcem Evertonu dalej Miłosz Stępiński. Nadszedł czas na zwycięzców tego sezonu, bo tak należy tutaj mówić o zespołach, które zakwalifikowały się do europejskich pucharów. Brighton i Waldemar Fornalik dalej u sterów tego zespołu, więc solidny sezon w wykonaniu Waldka. Newcastle United dopiero na miejscu szóstym, aczkolwiek no to nie jest chyba zespół aż taki mocny, chociaż do Ligi Mistrzów zaledwie cztery punkty i Adrian Siemieniec dalej jest menedżerem tego zespołu, no świetnie. Chelsea Londyn i Czesław Michniewicz, czy tutaj ta współpraca jest dalej kontynuowana? Tak jest, Czesław Michniewicz pomimo tego, że nie awansował do Ligi Mistrzów, dalej jest menedżerem Chelsea. No i ciekawe, czy zarządy tych klubów były w stanie zaakceptować, że nie zdobyli mistrzostwa, ale zakwalifikowali się do Ligi Mistrzów. Arsenal i Jacek Magiera ciągle trenerem. No świetnie. Jacek podtrzymał tutaj pasę czwartych miejsc Arsenalu. Zerknijmy na Liverpool i Marka Papszuna. I Marek Papszun dalej tutaj jest menedżerem.
Ligę zdominowały dwa kluby z Manchesteru, Maciej Skorża. Czy dalej tu jesteś? Tak jest, Maciej Skorża dalej prowadzi Manchester United. No i byłbym przeogromnie zdziwiony, gdyby Dawid Szulczek już nie prowadził Manchesteru City. No właśnie, tak też się dzieje. Dawid Szulczek dalej u sterów Manchesteru City, więc bardzo fajny sezon w wykonaniu tych wszystkich polskich szkoleniowców. Cieszy, że Szulczek dał radę tutaj Manchester doprowadzić na sam szczyt. Zerknijmy sobie teraz zatem na europejskie puchary i jak tym zespołom poszło w tych najważniejszych rozgrywkach klubowych. A zaczynamy od Jacka Zielińskiego w West Hamie, który grał w fazie grupowej Ligi Europy i doszedł do ćwierćfinału, odpadając z Lazio po porażce zero do dwóch na wyjeździe oraz zero do jednego u siebie. W rozgrywkach F A Cup również nieźle, ćwierćfinał, porażka z Newcastle, a E F L Cup zakończyli na półfinale również, przegrywając z Manchesterem City dwa do trzech. Aston Villa pod wodzą Adama Nawałki awansowała do fazy grupowej Conference League, eliminując Lecha Poznań trzy do zera, trzy do jednego. Całkiem fajnie tutaj poszło Adamowi Nawałce. Z E F L Cup odpadli z West Hamem po porażce dwa do trzech, natomiast dotarli aż do piątej rundy F A Cup, gdzie ulegli Arsenalowi. Samą Conference League zakończyli na miejscu na półfinale. Zakończyli na półfinale, przegrywając z Fiorentiną jeden do zera oraz jeden do dwóch, więc całkiem porządnie, chociaż Aston Villa tutaj była raczej w gronie faworytów do wygrania Conference League, natomiast półfinał niczemu tutaj Adamowi nie ujmuje. W rozgrywkach Ligi Europy uczestniczyło jeszcze Brighton. No jak widzimy, zabrakło jednego punktu do awansu z grupy, ale zajęli miejsce trzecie, tak więc spadli do Conference League. Zerknijmy, jak poradzili sobie w tamtych rozgrywkach. No i wyeliminowali tutaj Bodo Glimt, wygrywając dwa razy trzy do jednego. Potem nadszedł czas na Lille, no i niestety tutaj w jednej ósmej finału Conference League odpadli z Lille właśnie. Dotarli natomiast do półfinału Pucharu Anglii, przegrywając z Newcastle United zero do dwóch. Jedyna taka plama na honorze to porażka z Carlisle w E F L Cup w czwartej rundzie. Liverpool pod wodzą Marka Papszuna również grał w Lidze Europy, no ale oni niestety odpadli zaraz po wyjściu z grupy z Lazio, że wygrywając dwa do zera u siebie, no ale niestety pierwszy mecz przegrany dwa do zera na wyjeździe i po karnych pożegnali się z Ligą Europy. Nadszedł czas na creme de la creme, czyli Ligę Mistrzów Newcastle United. Pierwsze miejsce w grupie, w której mieli Porto, Salzburg i Feyenoord. Pewny awans do dalszej fazy rozgrywek. To samo Manchester City, ex aequo pierwsze miejsce z Realem Madryt, taka sama ilość punktów. W grupie jeszcze Milan i Union Berlin, więc to nie była najłatwiejsza grupa, ale mimo wszystko Dawid Szulczek sobie poradził. Mamy tutaj jeszcze Arsenal, który awansował z pierwszego miejsca w grupie z Benficą, Galatasaray i Kopenhagą.
bez żadnej porażki, szesnaście punktów. Manchester United w grupie z Paris Saint-Germain, pierwsze miejsce, jedna, jedyna porażka, którą właśnie z P S G odnotowali na wyjeździe i też pewny awans do kolejnej fazy. Zerknijmy zatem, jak poszło im w fazie kolejnej, jedna ósma finału. Widzimy tutaj Manchester City eliminuje Bayern Monachium trzy do jednego w dwumeczu, natomiast Arsenal radzi sobie z Atletico Madryt cztery do jednego. Niestety Newcastle przegrywa z Paris Saint-Germain pięć do trzech, natomiast no, wstydu to na pewno nie przynosi. A Manchester United może czuć się zawstydzony i Maciek Skorża, który odpadł z F C Porto sześć do dwóch w dwumeczu. Pora na ćwierćfinały, no i tutaj Manchester City dalej na zwycięskiej ścieżce. Dawid Szulczek ogrywa Paris Saint-Germain cztery do dwóch. Porto przegrywa z Arsenalem Jacka Magiery, który zdaje się pomścił tutaj Maćka Skorża. Tak więc czas na półfinały, a w półfinale Manchester City wygrywa z Arsenalem i melduje się w finale Ligi Mistrzów, co oznacza, że Arsenal oczywiście odpada w tej fazie gier. Niespodziewanie tutaj Celtic jeszcze z Interem Mediolan się zmierzył w drugiej parze półfinałowej, no Celtic bardzo daleko tutaj zaszedł. No i finał, zdradzę wam, że jeszcze jest nierozegrany, tak więc za chwileczkę przekonamy się, czy ten Szulczek zdobył Ligę Mistrzów z Manchesterem City. Natomiast zanim do tego dojdziemy, jeszcze zerknijmy na pozostałych zwycięzców pozostałych europejskich pucharów. Lazio pokonuje w finale Ligi Europy Milan jeden do zera i zdobywa to trofeum. A Conference League po dogrywce pada łupem Toulouse. Czas więc na finał Ligi Mistrzów i zobaczymy, czy Dawid Szulczek wygra te rozgrywki. Tak też się stało, moi drodzy. Manchester City pod wodzą Dawida Szulczka wygrywa trzy do jednego z Interem Mediolan w finale Ligi Mistrzów. Bramki Haalanda, De Bruyne, Kovacicia oraz karnego dla Interu finalnie dają nam wynik trzy do jednego. No i Dawid Szulczek zwycięzcą. To by było na tyle w tym eksperymencie w pierwszym sezonie, bo mam wrażenie, że jeśli wam się spodoba, jeśli tutaj osiągniemy trzydzieści łapek w górę, to lecimy z drugim sezonem, symulacją drugiego sezonu i wynikami tych właśnie symulacji. Dziękuję wam raz jeszcze za oglądanie i za bardzo pozytywny odbiór poprzedniego eksperymentu. Jesteście wielcy. Trzymajcie się. Siema.